Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Mamy piękny, słoneczny poranek. Przyjechałem, aby przeprowadzić miodobranie. Kilka dni temu odebrałem górne nadstawki, gdzie miód był już dojrzały. Reszta miodu miała jeszcze zbyt dużą zawartość wody, więc musiałem odczekać kilka dni, aby miód taki można było odebrać, aby przechowywał się on prawidłowo. No i dzisiaj przyjechałem, więc za chwilę, aby nie przedłużać, zajrzymy do środka i powiem Wam co i jak. Podczas miodobrania w swojej pasiece wykorzystuję przegonki. Jest to specjalna płyta, którą umieszczamy między półkorpusem, gdzie miód już jest dojrzały, a półkorpusem, gdzie miód wymaga jeszcze nieco czasu. Ewentualnie jest to półkorpus, gdzie pszczoły dopiero rozpoczną składanie nakropu. Jest to płyta, która umożliwia przejście pszczołom wyłącznie w jednym kierunku. Z tej strony wygląda to tak. I po odpowiednim upływie czasu możemy na pasiekę wrócić i odebrać półkorpusy, gdzie nie powinno być już pszczół. Oczywiście zanim postawimy przegonkę, musimy upewnić się, że miód, który chcemy odebrać, jest już dojrzały. Wyjmujemy ramkę. Tradycyjna metoda polega na tym, że energicznie potrząsamy ramką, sprawdzamy, czy nic nie kapie. I tutaj jeszcze właśnie mamy pojedyncze krople, co świadczy o tym, że miód nie ma odpowiedniej zawartości wody. Powinniśmy jeszcze poczekać. Zresztą widzimy, że ramka praktycznie nie jest jeszcze poszyta, więc tutaj pszczoły cały czas coś donoszą. Jeżeli chcemy sprawdzić, jaką konkretnie zawartość wody ma miód, możemy wykorzystać do tego celu refraktometr. I sprawdzamy. Miód w tej nadstawce ma 20% wody. Niestety cały czas z ramek kapie, ponieważ pszczoły donoszą świeży nektar. Odbierając miód staram się, aby miał on poniżej 18%. Dzięki temu mam pewność, że będzie on przechowywał się prawidłowo, oczywiście w odpowiednich warunkach. Na dole półnadstawka z suszem, aby pszczoły miały miejsce do odkładania świeżego nektaru, natomiast te dwie półnadstawki za chwilę zabierzemy. Pszczoły pięknie opuściły półnadstawkę, zostały może ze dwie sztuki. Tak wyglądają ramki w półnadstawce, niemal do samego końca zasklepione. Będzie co odsklepiać. Zabieram miód i przenosimy się do pracowni. Po tym jak przywiozę miód do pracowni, rozpoczynam odsklepianie ramek. Można to wykonać przy użyciu tradycyjnie widelca. Niektórzy pszczelarze używają specjalnych noży. Jeżeli ktoś ma więcej odsklepiania, wtedy warto zainwestować w na przykład odsklepiarkę do ramek.
Tak prezentuje się odsklepiarka do ramek. Obok widzimy wytłaczarkę do odsklepin. Jest ona niezbędna, ponieważ odsklepiając ramki w ten sposób generujemy dosyć spore ilości odsklepin, gdzie znajduje się duża ilość miodu. Aby tego produktu nie tracić, wymagana jest jakaś metoda odzyskania tego miodu. No i po tym, jak ramki zostaną już odpowiednio odsklepione, trafiają do miodarki. Jest to miodarka kasetowa, czyli kręci się ona w jedną stronę. Dzięki temu wiruje miód z jednej strony ramki, następnie wiruje w drugą i wtedy jesteśmy w stanie pozyskać miód, który znajduje się po drugiej stronie ramki. Tak? Mamy ruchome kasety, które odwracają się w jedną stronę, następnie w drugą, tak jak widać. Więc jest to miodarka, która ma wiele zalet. Oczywiście są również wady, ale o tym może kiedy indziej. Tak wygląda miód, który został odwirowany wczoraj. Musi on jeszcze trochę postać, aby był gotowy do rozlania. Tutaj mam kolejny zbiornik, który mieści 200 litrów i właśnie w tej chwili napełniam słoiki miodem. Został on odwirowany 3 dni temu, odstał swoje, więc w tej chwili można przystąpić do rozlewania miodu. A tutaj obok jest jeszcze zbiornik 100-litrowy, więc mam kilka odstojników, tak aby można było w miarę sprawnie prowadzić miodobranie. Tak wygląda świeży, płynny miód, piękny, złocisty kolor. Następnie zakręcam słoiki. Musimy tylko nakleić etykietę i produkt gotowy do sprzedaży. Osoby zainteresowane zakupem najwyższej jakości miodu zapraszam do skorzystania z oferty Pasieki Marcyś. Mam nadzieję, że dzisiejszy film się Wam podobał. Jeżeli tak, zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję i jakiś ciekawy komentarz pod filmem. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.